Leży. Leży drabinkowy.
Kurwa.
Leży. Chodź B.
Ej, ej. Nie wiem.
Leży. Do tego to się kurwa nie spodziewałem. Brawo, kurwa.
Obdet.
Dead pop. Dead pop.
Co to jest? Kurwa no!
Kurwa macie. Leży. Short.
Last can be ladder.
Leży.
Dobra. Dawaj jeszcze.
Jeszcze jeden na midzie.
Uważaj, pałac, zajmuję pałac.
Szedł. Leży. Short leży.
Patrz, pałac. Wyszedł. Sami.
Leży. One more, one more. Dobra. Leży. Tepaj. Wyszli, wyszli.
Ej!
Jeszcze jeden pochodzi. Nie trafiłeś. Short leży.
Blue, go!
Dead B.
Kurwa, Blue, mówię!
Dead stairs.
Flashuję ci do lewej. Chuj. Ticket.
Dead. Leży.
Tak.
Zabiłem? Zabiłem. Dzięki, że mi powiedziałeś, bo nie wiedziałem.
Ja pierdolę.
Dwóch wyleciało, jeszcze.
Jeszcze jeden. Dwóch jest po headzie.
Oje.
O kurwa, no.
Apsy.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. No chodź.
Prawo po głowie.
O kurwa.
Leży jeden. Są. Jeden leży. Zajebałem go.
Granat, granat, leci.
Long
Leży drugi.
Smokuję.
Boost leży.
Dawaj.
Paliłem.
Ej, dwóch jeszcze jeden za smokiem.
Tu. Ja dostaję trafię drzwi.
Leży. Leży. Plecy. Jeszcze jeden.
Kurwa. No kurwa mać.
A ja wejdę w niego.
Za kluczem się lepiej.
Jeszcze jeden, podchodzi.
Box.
Nie pikuj sobie.
Jeszcze biblio, patrzę shorta. Short leży. Jest trójki, trójki, jedynki!
Ja.
Leży.
Biało.
Leży jeden. Schody, schody. Leży schody. Leży kuchnia i short, short. Leży.
Ej, co ja?
Schody, leży.
Okej.
Biał. Leży z mida jeden. Konektor lecą na plus W, wchodzą mi.
Ej! Sorry, sorry. Ej, ramp,
Jeszcze jeden.
Jak pożar płonie, to znika nie czeka. Zniknie koperta.
Tu ramp, tu ramp.
Towar w silniku i beka. W szklance lub Olmeka.
Leży jeden.
Kuk wypieka steka. Na ścianie olejny moneta, kurwa nie tapeta. Kolega
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Tetris. Leży.
Beretta.
Czyli wraca może.
O kurwa, kita. Ramp side.
Cały w fejkach. Płynie kierunek licea, nie kuchnie Ikea.
Ramp side dead.
Działanie zioło w wejpach. Karera to tu jest idea,
Leży draba.
jej ciało ideał jest piękna. Francuska Riviera, hajsu
Czemu ty kurwa?
Inę!
Zamówię na backup. Jak masz dłonie, to Nivea, ja lecę do Cape Town.
Nie.
O reszcie dowiesz się z beta.
Masz smoka.
Ja pierdolę tego Palaka.
Przez okular Gesa. Zresztą, gdzie się tu pcha,
Góra leży. Draba.
No ale chciałem się.
O!
Ja.
Jebał drabę.
One Ivy, one Ivy.
Leży draba. Right, right, dead. Dobrze go wyczułem.
Wait, wait for green. It's just gonna go long. Let's just chill. Okay.
Auta nawet kurwa nie waż się dotykać.
Jest w besie. Leży.
On site, on site.
Leży side. O chuj ten smoke. BS, Xbox. Leży jeden z BS-a.
Louis, Louis, idź w chuj.
Leży tunel. Gala. Jeszcze jeden.
Haha, fuck.
Jeszcze jeden gala. Gala. No kurwa, idź!
Ale where are you, kurwa?
Idź!
Rolex nie kłamie, proszę nie tania. Zaczynaliśmy w bramie jak
Yes, and go, kurwa, look me.
Leży jeden.
Kwadrat kupiłem, to sama mieszka tam. Gorąca dwudziestka, radia SK. Jak ma na imię, niech ma Agnieszka. Gwiazda na masce, nie na zawieszkach. Gram na spadkach, gram na wzrostach, nie gram na resztkach. Czujesz jak pachnie? Balenciaga, Pera Palace, nagle Praga.